Postawa nie twoja, many jej. Proszę. Stop, stop, zatrzymaj się. Ja, ja przepraszam, że ci przerywam tak szybko, ale przecież nie masz, nie ma sensu kontynuować, jeśli jest wszystko źle.
Jednym z wydarzeń odbywających się w ramach tegorocznej edycji Vinyl Festiwalu był spektakl teatralno-muzyczny pod tytułem Callas Master Class.
Nie, nie, ja nie mówię o jej twarzy czy
W Chorzowskim Centrum Kultury Joanna Kściuczyk-Jędrusik wcieliła się w Marię Callas, legendarną śpiewaczkę operową greckiego pochodzenia, która pod koniec swojej kariery udzielała lekcji muzyki w Nowym Jorku. To właśnie na podstawie tego etapu życia artystki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku powstał dramat Terence'a McNally'ego. Sztuka wystawiana pierwotnie na Broadwayu zdobyła dużą popularność na całym świecie. Na podstawie polskiego przekładu Elżbiety Woźniak powstał spektakl w reżyserii Roberta Talarczyka. Realizacją przedsięwzięcia zajęła się Opera Śląska, która na czas remontu odbywającego się w placówce instytucji w Bytomiu zawiązała bliską współpracę między innymi z Hackekiem, po raz kolejny goszczącym artystów opery na swojej scenie.
Nikt pana nie słyszy. Głośniej, wyraźniej, proszę.
Wczoraj rano pracowaliśmy nad Don Carlosem, nad arią Księżny Eboli.